Dzień trzeci, znowu nasza fajna miejscówka, tylko troszeczkę mocno wieje. Ale będzie w porządku, czekaj. Tutaj sprzęty już są rozłożone też. Będziemy latać, nam nigdy dość. Tam chłopaki też już się szpeją. A dnia trzeciego dojechał do nas kolejny kolega z Płońska.
Przyjechałem, słuchajcie.
Jak ci się w ogóle tutaj te e, rejony podobają?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, tylko że się boję, bo wieje. Czy mnie rzucało, jak mnie rzucało, co się robi wtedy? Czy się gazu daje, czy odejmuje, nie?
Ale już jest spokojnie.
Tak, tak ja mam rozkminę najgorsze.
Już jest tak, tak, tak. Trzeba, trzeba trochę pomanipulować wtedy manetką gazu, sterówkami.
Ale papieros, a papieros nerwy. Fajnie.
Uspokaja pewnie.
Gaz, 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 gaz. I poleciał.
Co najbardziej ci się mecenasku tu podoba?
Tutaj?
No.
Ukształtowanie terenu.
A jak się latało dzisiaj?
Zajebiście. Naprawdę, najfajniejsze latanie do tej pory.
Pięknie, cieszę się bardzo.
A, ale ludzie co nam machają. O Jezu.
No, bo to zrobiliście atrakcję.
Ręce ich nie no.
<laughs>